W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbywał się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swojego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i z rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy. Ukochani w Chrystusie, kilka godzin temu siedzieliśmy jeszcze przy wigilijnych stołach. Na pewno myśli nasze biegły do naszych czasów pewno i dzieciństwa. Myślę, że wielu z nas wracało myślą do tego czasu, kiedy jeszcze ze swoimi rodzicami siadaliśmy przy stole wigilijnym, paliliśmy świece na choince, czy jak tam były różne zwyczaje w domach. I jednocześnie ta atmosfera domu, miłości, tego wszystkiego, czego człowiek pragnie. I jednocześnie to jest noc szczególna w naszej polskiej tradycji, bo noc, która nas przenosi i jednocześnie pyta o miłość, pyta o dobroć, pyta o to wszystko, co nam właśnie przynosi to Boże Narodzenie.
I jednocześnie ta noc ma to do siebie, że jeżeli człowiek czuje się szczęśliwy i radosny, to ta noc niejako potęguje tą miłość, potęguje tą radość, którą człowiek przeżywa. Ale jednocześnie ta noc ma to do siebie, że jeżeli przeżywam jakieś kłopoty, trudności, czy jeżeli przeżywam jakąś tragedię, to szczególnie ta wigilijna noc, ona to wszystko jeszcze bardziej pogłębia, jeszcze ten ból staje się faktycznie nieznośny. I wielu ludzi na różny sposób przeżywa właśnie tą szczególną noc. I jednocześnie, kiedy my stajemy tutaj w kościele, aby uczcić to Boże Narodzenie, aby tą Wigilią przygotować się do tej wielkiej radości, to warto sobie uświadomić, moi drodzy, jak bardzo ważne jest życie, które Pan Bóg mi dał. Jak bardzo ważne jest to życie, które jest zadaniem dla każdego z nas. Bo przyjście Pana Jezusa na ziemię, jak powiedziałem na samym początku, ono nie było po to, żebyśmy święta mieli, ale przede wszystkim przyszedł Chrystus po to, żebyśmy nie utracili tego, co On nam przygotował, bo Bóg nam przygotował coś, czego nawet człowiek nie jest w stanie sobie wyobrazić. Przygotował nam wieczność, bo to, że umrzemy, to każdy wie, jeżeli jesteśmy już dorosłymi, to wiemy, nie musimy się tutaj przekonywać do tego. I wiara nam mówi, że to nie będzie koniec. Wiara mi mówi, że to będzie dopiero początek tego wszystkiego, co nam Pan Bóg przygotował. I jednocześnie, kiedy połączymy te myśli z tą wigilijną nocą, to rodzi się właśnie pytanie o moje życie. Jak ono wygląda? W którym kierunku to moje życie poszło? Bo my dzisiaj, współcześni chrześcijanie, bardzo często mówimy, że to jest moje życie, że ja z tym moim życiem mogę sobie robić, co mi się podoba. I na pewno jako rodzice spotykacie się z tą sytuacją, kiedy zwracacie może uwagę swoim dzieciom i oni mówią, to jest moje życie, ja już jestem dorosły, zostaw mnie, mam prawo do tego, żeby to swoje życie przeżywać tak, jak chcę. A warto sobie uświadomić, czy to moje życie jest faktycznie moim życiem. Bo kiedy by to moje życie było moim? Wtedy, gdybym ja sobie to życie sam dał, to bym wtedy mógł powiedzieć, że to jest moje życie i trzymajcie się od tego mojego życia z daleka. Ale kto z nas może powiedzieć, że na przykład, że ja sobie to życie sam dałem i ja teraz mogę z tym życiem robić, co mi się podoba? Musimy sobie uświadamiać jedno, że wy jako rodzice Uczestniczyliście w akcie stwórczym Pana Boga. Jeżeli masz dziecko, jeżeli macie dzieci, to uczestniczyliście w akcie stwórczym Pana Boga. Bóg i wy mieli w tym udział, że masz dziecko, że masz ten skarb, za który jesteś gotowy poświęcić całe swoje życie. I dobrze wiemy, że jako rodzice przecież przynajmniej te 18 czy 20 lat poświęcacie pracy, wysiłku, wychowywania po to, żeby człowiek mógł faktycznie, kiedy stanie się dorosły, wziąć odpowiedzialność za swoje życie i to życie, żeby poszło dalej. I jednocześnie, kiedy stajemy w tą wigilijną noc, to warto siebie zapytać właściwie na tym etapie życia, na którym ja jestem, w którym kierunku to moje życie poszło. Bo jeżeli uczestniczyli w tym akcie stwórczym moi rodzice, to jeżeli ja wybrałem swoje drogi i poszedłem swoimi drogami, to muszę mieć świadomość, że bardzo dużą krzywdę wyrządziłem tym, którzy mi to życie przekazali. Kiedy patrzymy na współczesny świat i widzimy, że moje dziecko, które wychowywałem przez 20 lat, to była praca, to było to wszystko, co wkładali rodzice na przykład w wychowanie tego dziecka i nagle słyszą od swojego dziecka, że ja idę swoją drogą. To wtedy, kiedy siadamy przy wigilijnym stole, potrzeba sobie uświadomić, że bardzo mocno skrzywdziłem swoją matkę, swojego ojca, że 20 lat ich wysiłku poszło na marne. I kiedy my jako współcześni chrześcijanie patrzymy na swoje życie i ciągle mówimy, że mi jest wszystko wolno, że wolność jest dzisiaj tą zasadą każdego życia, to sami dobrze wiemy, że to nie jest prawdą. I dlatego warto siebie pytać na tym etapie mojego życia, co ja z tym moim życiem zrobiłem. Bo jednocześnie, kiedy my będziemy po prostu ludźmi, którzy będziemy już wiekowi, kiedy będziemy patrzyli na swoje już wnuki, czy może prawnuki, to będziemy jednocześnie mieli pełną świadomość tego wszystkiego, co ja zrobiłem. Bo z jednej strony, jako rodzice musimy sobie uświadomić jedno, że jeżeli mnie się wydaje, że praca, obowiązki, że to wszystko, co dzisiaj tak bardzo mocno pochłania ludzi, jest istotą naszego życia, to żyją w kompletnym błędzie. Bo to nie jest istotą, bo gdyby istotą życia ludzkiego, czy celem ludzkiego życia było to, żeby było dobrze i wygodnie, to Chrystus by się urodził w pałacu Heroda. Chrystus się rodzi w stajni po to, żeby nam pokazać, że to nie jest ważne, bo nikt z nas z tego świata na ten świat nic żeśmy nie przynieśli, z tego świata nic nie zabierzemy, a Bóg przychodząc, rodząc się pośród nas, chce nam pokazać, nie wyobrażasz sobie, człowieku, co ja dla ciebie przygotowałem, ale chcę, żebyś ty zrealizował to, co ci mówię, abyś poszedł tą drogą, którą powinieneś pójść. I dlatego te pytania, które powinny nam się rodzić z okazji Bożego Narodzenia, bo kiedy rodzi się człowiek, to musimy sobie uświadomić, że jako rodzice mamy ten obowiązek wychowania swoich dzieci, mamy ten obowiązek dania im czasu. To jest podstawowa sprawa, co my jako rodzice mamy dawać swoim dzieciom. Oczywiście praca i te wszystkie inne rzeczy są ważne, nikt tego nie kwestionuje, ale jak nie będziesz miał czasu dla swojego dziecka, to będziesz go krzywdził. I dlatego ta noc powinna być pytaniem o to, czy ten czas dla tych, o których mówię, że najbardziej ich kocham, czy ja mam czas dla nich. Kiedy popatrzymy na te przeróżne sytuacje tych kryzysów rodzin, małżeństwa, kiedy pytamy się, jak to wszystko wygląda, jak to wytłumaczyć, że rodzice będą się nawet w sądzie kłócili o to, kto powinien mieć opiekę nad swoim dzieckiem, zapominając o tym, że przecież kłócą się sami siebie o swoje egoizmy, nie o dzieci. Bo przecież gdyby dziecko było ich największym skarbem, to by się o nie zatroszczyli, a nie troszczyliby się o swoją wygodę. I dlatego te pytania, szczególnie w święta Bożego Narodzenia, musimy sobie stawać. Ja wiem, że to są tematy bardzo trudne i bardzo bolesne, kiedy się słyszy, czy mówi o nich, ale moi drodzy, my jako ludzie, którzy przyznajemy się do Chrystusa, my te pytania musimy sobie stawiać. I dlatego, kiedy powiedziałem na początku, że ta wigilijna noc, ona była wspomnieniem tego wszystkiego, cośmy jeszcze w dzieciństwie przeżywali w gronie swoich rodziców, to musimy sobie uświadamiać, że te wszystkie wartości, które my mamy, te wszystkie wartości, które odziedziczyliśmy po naszych rodzicach, są tymi wartościami, które myśmy powinni wcielać w życie. I jednocześnie patrząc na to wszystko, co robimy, musimy mieć świadomość, że to nie jest moja sprawa tylko i wyłącznie. Tak jak powiedziałem, kiedy człowiek mówi, że to moje życie jest moją własnością, to po prostu kłamie samego siebie.
Moje życie jest własnością Pana. I musimy sobie, moi drodzy, to uświadomić, że Bóg upomni się o swoją własność. My jesteśmy świątynią Ducha Świętego. My poprzez to, że zostaliśmy ochrzczeni, włączeni w Kościół, musimy również pamiętać, moi drodzy, że my nigdy nie osiągniemy szczęścia. Mówię tutaj o tych, którzy zostali ochrzczeni w imię Boga, w imię Chrystusa, że ci, którzy przyjęli chrzest, nie znajdą szczęścia poza Bogiem. I jeżeli będziemy próbowali to szczęście budować w przeróżny sposób, to będziemy tylko marnowali czas i nigdy tego szczęścia praktycznie nie osiągniemy, bo nie jest możliwe dla człowieka, który został włączony w Chrystusa poprzez sakrament chrztu, żeby on czuł się szczęśliwy, idąc drogą, którą nie wyznaczył mu Chrystus. I dlatego te szczególne dni, które przeżywamy, to Boże Narodzenie, które bardzo mocno pokazuje nam, jaką wartość jest życie, każde życie. Bo to życie, za to życie Chrystus umarł na krzyżu. I kiedy dzisiaj patrzymy, kiedy ludzie mówią o tej wolności, ja nie chcę tutaj interpretować tego wszystkiego, bo temat jest bardzo szeroki, tej wolności, kiedy nawet patrzymy na przeróżne rzeczywistości, które przeżywamy, to musimy, moi drodzy, sobie uświadomić, że dopóki ja nie przyjmę Pana do swojego życia, dopóki nie powiem Mu: Panie, chcę, żebyś się narodził we mnie, w mojej rodzinie, nigdy nie będziemy szczęśliwymi. Będziemy szukać, będziemy biegać, będziemy próbowali rozwiązywać przeróżne sytuacje, żebyśmy tylko osiągnęli to szczęście i nigdy tego nie osiągniemy. Bo, moi drodzy, musimy pamiętać o jednym. Ja już to wiele razy mówiłem w czasie Adwentu, ale myślę, że to jeszcze w tą noc powinno wybrzmieć bardzo mocno. Jeżeli Chrystus nie narodził się w tobie, teraz w te święta Bożego Narodzenia, bo nie miałeś czasu na spowiedź, czy nie jesteś w stanie łaski uświęcającej, to musisz mieć pełną świadomość jednego. To są trudne słowa, ale myślę, że one muszą wybrzmieć. Chrystus się urodzi w stajni, dlatego że nie było miejsca w twoim sercu. I to jest ta prawda, którą nam te święta przynoszą, bo On przyszedł po to, uniżył samego siebie po to, żebyś ty mógł osiągnąć wieczność i żebyś był tam razem z Nim. Ale kiedy jesteś zajęty swoimi sprawami przeróżnymi i kiedy mówisz, nie mam czasu, jestem zabięty, zabiegany, to jest moje życie, będę robił z tym moim życiem, co mi się chce, To będziesz biegał po tym świecie i nigdy szczęścia nie osiągniesz, bo go nie znajdziesz, bo szczęście nam się narodziło. Ale jeżeli tego człowiek nie zauważy, jeżeli nie powie Panu: przyjdź do mojego serca, chcę, żebyś się narodził we mnie, to tutaj dopiero odnajdziemy siłę i moc. To nam drugie dzisiaj czytanie, kiedy święty Paweł do Tytusa mówi właśnie, że abyśmy wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nas, aby odkupić nas od wszelkiej nieprawości i oczyścić lud wybrany sobie na własność, gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków. To są słowa świętego Pawła Apostoła, one właśnie odnoszą się do tego, z czym są związane święta. I chcę wam życzyć, moi drodzy, żeby te święta, bo powiedziałem dosyć trudne słowa, ale myślę, że one powinny wybrzmieć w naszych sercach i nie mówiłem to po to, żeby jakoś to mocno wybrzmiało, ale po to, żebyśmy sobie uświadomili, że moje życie jest skarbem. Ten skarb mi dał Bóg, bo moje życie nie jest moją własnością. Jest własnością Pana Boga i o to się Pan upomni. I dlatego, kiedy wzięliśmy to życie i mamy, pielęgnujemy to życie, to, moi drodzy, musimy wszystko robić w tym kierunku, żebyśmy kiedyś mogli stanąć przed Panem i to życie udoskonalone naszą pracą, naszym wysiłkiem, naszą modlitwą, naszym zapraszaniem Pana Boga, żebyśmy mogli oddać udoskonalone. I niech te święta Bożego Narodzenia będą tym wielkim dziękczynieniem Panu Bogu za to, co dla nas uczynił. Za to, że stał się człowiekiem, za to, że chce być po prostu Bogiem z nami. To, co nam ciągle Adwent przypominał, że On jest Emmanuelem. On nie jest jakimś Bogiem mieszkającym tam gdzieś za chmurami czy gdziekolwiek. On jest Emmanuelem, On jest Bogiem z nami i On nie chce być w kościele zamknięty, ale On chce przede wszystkim być w tobie. On się chce rodzić w twojej duszy, w twoim sercu i dlatego niech te święta Bożego Narodzenia mi bardzo mocno uświadomią. Bóg nie chce być w kościele zamknięty, Bóg chce, aby być w twoim sercu, w twojej rodzinie, w twoich obowiązkach i w twojej pracy. Bo po to przyszedł i jednocześnie chce z tobą być, aby ci pomóc i czynić cię szczęśliwym. A to wszystko zależy, czy ja będę szczęśliwy, tylko i wyłącznie od tego, jaki będę dokonywał wyboru. I te wybory niech one będą wyborami Pana w naszym życiu, a wtedy na pewno wygramy.